Hola, hola, hola! A gdzie sponsor naszego programu? Sponsorem dzisiejszego odcinka jest ogórek. Polecam to warzywo. Zielony ma garniturek i nie tylko. Zawiera sporo chlorofilu, przeciwutleniacze, działa przeciwnowotworowo, w ogromnej większości złożony z wody, co nie znaczy, że nie jest dla nas tak naprawdę bezcenny, bo stanowi świetne źródło właśnie wody, gasi pragnienie, super dodatek do kanapek, surówek, a poza tym nie wymaga obróbki termicznej. No to oglądacie sobie dalej, a ja idę zjeść ogórka.
Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek to tylko krótkie migawki z mojego treningu do cyclocrossu. Można sobie oczywiście pobiegać bez roweru, przygotowując się do tego rodzaju wysiłku fizycznego, ale zupełnie inaczej się biega, kiedy trzeba jeszcze trzymać rower albo co jakiś czas brać go na ramię, czy podnosić przez przeszkody. Dzisiaj po dobrej takiej 20-25 minutowej rozgrzewce jestem w lesie w Nowym Kisielinie koło nowiutkiej stacji. Bardzo ładnej, nieważne, albo ważne. I dzisiaj robię sobie kilka setów interwałów. Będę robił mniej więcej 60 sekund jazdy na rowerze i 30 sekund biegu, 60 sekund jazdy na rowerze, 30 sekund biegu i tak powiedzmy 5 razy. Potem zrobię sobie kilka minut lekkiej jazdy i znowu 5 interwałów, bieg, jazda, bieg, jazda, bieg, jazda, bieg, jazda ze wskakiwaniem na rower. Bardzo ciekawa rzecz przy takim treningu, jak się można było spodziewać, w ogóle odkrywam, że istnieją mięśnie, o których istnieniu nie miałem pojęcia, bo mnie nigdy nie bolały przy bieganiu, przy jeździe na rowerze, a tutaj przy zsiadaniu, wskakiwaniu, podnoszeniu roweru one zaczynają biec. Więc fajna zabawa, wpinam Was na klatę i pojedziecie kawałek ze mną. No to ruszamy. Tutaj mam też bardzo dobry teren, dlatego że miejscami jest on mocno podmokły i grząski. I to mi też pokazuje, że moje pedały nie są wybitnie dobre w piasku. No ale cóż, nie są też złe. Nie zapychają się bardzo, ale z samym wspinaniem bywa problem. Dlatego zastanowię się jeszcze nad regulacją sprężyn. O, jest trochę takiego błotka. Czyli co? No, przełajowy teren. Teraz sobie minutkę pokręcę i zaraz będzie znowu parę dziesiąt sekund biegu. Nie liczę tego, nie mierzę. Robię to mniej więcej.
A zmęczenie jest, myślę, że gdzieś wokoło jestem trzeciej, czwartej strefy po kilku takich interwałach. Wiecie, jak ja kocham jazdę po mokrym, nie? Także poświęcenie dla mistrzostw przełajowych jest mega. No i staram się tu jak najbardziej też rower oszczędzać. Dobra, hop. Jeżeli na mistrzostwach będzie bieg po plaży, a myślę, że będzie, to tam można zyskać bądź stracić bardzo dużo. Dlatego chcę być dobrze przygotowany do biegania. Grząski piach, cyclocross i ważna decyzja. Biec czy jechać? Porównajmy, jak to wychodzi. I jak? Myślę, że na tym odcinku to jest ile? 15 metrów? Wychodzą czasy dosyć porównywalnie. Ciężko się jedzie. Biegnie się chyba trochę lżej, ale trzeba zeskoczyć i wskoczyć. Jednak na dłuższym odcinku absolutnie uważam, że przy tak głębokim piachu, tak grząskim, będzie biegnięcie szybsze i bardziej oszczędne dla nas. No to Danielski już po treningu. Zrobiłem sobie jeszcze na koniec fajnych chyba z 8 podbiegnięć tutaj pod górkę naprzeciwko naszej stadniny koni. Pozdrawiam serdecznie ze stadniny koni w Raculce i pozdrawiamy koniki, które nam tu fajnie rżą. Ogólnie bomba, szum lasu, rżenie koni. Nie wiem, czy one ze mnie tak rżały, ale mimo wszystko było przyjemnie. Lasy za nami tęsknią, pamiętajcie o tym dla wszystkich tych, którzy przychodzą do lasu. Nie zostawiają tam śmieci ani hałasu. No może poza niektórymi wyjątkami. Lasy za nami tęsknią i jest w nich bardzo wspaniale. Pytaliście jeszcze o hamulce w tym rowerze cyklokrosowym przełajowym. Mamy tutaj typowe szosowe klamki plus klameczki dodatkowe do hamowania. Za pomocą tych klamek możemy hamować z dużo większą siłą niż tych, chyba że oczywiście w dolnym chwycie, który jednak nie jest tak często używany w ciężkim terenie. Oczywiście przez zawodników profesjonalnych takie klamki nie są używane, natomiast jak to jest rozwiązane w bardzo prosty sposób, prymitywny wręcz, i uwielbiam właśnie prymitywne sposoby, bo one są genialne. Pancerz, który normalnie wychodzi z podowiki, po prostu kończy się na tej obejmie klamki. No i ta obejma, znaczy ta klameczka ma podłączony dalej drugi Odcinek pancerza, czyli mamy jakby jedno przecięcie w pancerzu i klamka odpycha po prostu pancerz, dając takie same prawie że wrażenie hamowania, jeżeli chodzi o modulację, prawda? Nie jest jakiś bardziej miękki, bardziej twardy, natomiast jest bardzo, bardzo mocny. Tyle z dzisiejszego treningu, wspaniała ogólnorozwojówka, polecam kolarstwo przełajowe dla samej zabawy, dla wszystkich tych, którzy chcą się poruszać i poczuć mięśnie, których nigdy w życiu może nawet nie czuli. Ja nawet takie czuję. No, więc pozdrawiam Was serdecznie z Raculki i do zobaczyska. Hej, hej!